Dzień dobry, Kuba Jankowski się kłania. Oto piękny obrazek z mojej równie pięknej dżungli akwariowej. Jak widzicie, statko bystrzyków Anandy przemierza pięćdziesiąt centymetrów długości zbiornika. Na dole buszują dwie dorodne, prawie już roczne lorikarie, plus do tego krewetki Amano. Gdzieś tam pojawi się jakiś otosek albo i dwa. No i główne danie, główni bohaterowie tego zbiornika, dwie najpiękniejsze ryby stanowiące ozdobę baniaka, czyli parka pielęgnic Borelli, które w górnych partiach akwarium buszują za czymś do jedzenia. A propos czegoś do jedzenia, od jakiegoś czasu zacząłem karmić moją akwarystyczną zgraję żywym pokarmem, który oczywiście bardzo przypadł wszystkim mieszkańcom zbiornika do gustu, a w szczególności pielęgniczkom. No ale z racji tego, że już się z żywego pokarmu wyprztrykałem, to trzeba przejść na pokarm suchy, na pokarm liofilizowany. Z tego typu pokarmów mam oczywiście dość, dość, dość szeroki wybór, szeroki wachlarz produktów, jakie rybkom mogę dać. Jednym z tych pokarmów, które pielęgniczki Borelli przyjmują, a muszę zaznaczyć, że są to rybki, przynajmniej moje dwa egzemplarze, są to rybki dość wybredne. No i nie każdy suchy pokarm chcą jeść. Zauważyłem, że jedzą one u mnie liofilizowany kryl, to im podchodzi. Myślałem, że lepiej będą jeść pokarm z Tropicala dedykowany pielęgnicom, ale on jakoś nie przypadł im do gustu. No i też stwierdzam, że moje pielęgniczki Borelli jedzą albo próbują jeść taki pyłek dla, dla narybku, który składa się w większości z, z dafni. To moje rybki jedzą. No i jeszcze jakieś płatki, płatki, które są takie płatkami, są płatkami no name, nie wiem skąd je <laughs> nawet mamy, może były jakaś próbka pokarmu, którą dostałem przy zakupie czegoś akwarystycznego, nie wiem co to mogło być, ale te płatki też, też jedzą. Jedzą to, co jakiś czas unosi się na tafli wody i na co w jakiś sposób mogą zapolować.
Więc szczególnie suszony kryl przypadł im do gustu, który na tej tafli wody unosi się dość długo. Później, gdy nasiąka wodą, dość powoli opada, no i, i wtedy pielęgniczki boreli mają jakieś pole do popisu, mogą swoje naturalne instynkty małych łowców uruchomić, no i polują na, na ten pokarm. Polują oczywiście w cudzysłowie. A pozostałe ryby, tutaj z pozostałymi rybami, jeżeli chodzi o karmienie, problemu żadnego nie ma. Lorikarie, otoski wciągają tabletki, które opadają na dno. Otoski szczególnie ulubiły sobie wszelkiego typu pokarmy ze spiruliną, a lorikarie jedzą po prostu to, co na dół spadnie. Mam tutaj na myśli wszelkie tabletki, które opadają na dno. Jeżeli rzecz się ma bystrzyków Anandy, nie są wybredne. Tak jak powiedziałem na początku, ulubiły sobie pokarm żywy, ale z pokarmem suchym, liofilizowanym też problemów nie ma. Jedzą dosłownie wszystko w ilościach ogromnych. Te dziesięcio, dziesięciorybie statko potrafi naprawdę sporo wciągnąć, no ale oczywiście ja staram się tych moich podopiecznych nie przekarmiać, żeby wszystko było w porządku z ich zdrowiem, no bo nie na darmo mówi się głodna ryba, zdrowa ryba. Tak to, moi drodzy, u mnie wygląda. Mam nadzieję, że moje borelki jakoś przekonają się bardziej do, do tych suchych pokarmów, no i, no i będą je spożywać. Oczywiście pokarm żywy też będzie, no bo jak żeby pielęgnic pozbawić żywego pokarmu, to się nie godzi. Cały zbiornik, jak widzicie, wygląda całkiem zacnie, jest zarośnięty bardzo, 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 a te zarośnięcie dodaje mu moim zdaniem uroku, no i pewnego klimatu, takiej tajemniczości, takiej mikrodżungli. Moi drodzy, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego wieczoru, no i trzymajcie się ciepło. Hej.